Dzień dobry, Katarzyna Siwczyk. Witam ze studia telewizji T V T. Dzisiaj w programie Gość Dnia. Moim rozmówcą będzie pan Krzysztof Dybiec, prezes Wodzisławskiej Izby Gospodarczej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Panią, witam Państwa serdecznie.
Głośno wokół tarczy antykryzysowej, głośno wokół tego, że przedsiębiorcy mają coraz więcej problemów też na ulicach miast w regionie. W weekend odbywały się takie samochodowe strajki, a ja chciałabym się dowiedzieć, jak wygląda sytuacja u Państwa jako Regionalna Izba Gospodarcza. Spotykacie się teraz z tymi problemami na co dzień. Właściwie z jakimi problemami zgłaszają się do Was ci lokalni przedsiębiorcy, ci, którzy prowadzą na przykład małe firmy w regionie?
W nawiązaniu do ogólnych niepokojów, to my jakby przedsiębiorcy, ludzie mamy to do siebie, że lękamy się wielu rzeczy. I tutaj ten lęk jest o tyle spotęgowany, że nasze państwo wprowadzało tarczę, ale wprowadzało ją po pierwsze za późno, po drugie nie słuchało naszych sygnałów i informacji, więc ta pierwsza tarcza, która wchodziła, była tak okrojona, tak słaba, że wielu przedsiębiorców musiało zlikwidować działalność gospodarczą, więc to pierwsze. Wiele było zwolnień, bo czuliśmy lęk, nie wiedzieliśmy, co robić dalej. Teraz jest tarcza dwa, którą omawiamy, tarcza trzy, ale teraz już też przyzwyczajamy się do sytuacji, już wiemy, co robić, już mamy sygnały, już pierwsze wnioski są składane do powiatowych urzędów pracy. Ta wiedza powoduje to, że odzyskujemy wiarę. A jak lokalnie? No, przede wszystkim tłumaczymy tarczę. Pierwszą, drugą, za chwilę będzie tarcza trzecia. Organizujemy webinary, tak żeby nasi przedsiębiorcy mieli z nami kontakt i mieli informację zwrotną. Na pierwszej tej tarczy, która była i na webinarze było sto osób i radca prawny współpracujący z Izbą Gospodarczą, ale także z szerszą organizacją, którą reprezentujemy, czyli Śląskie Porozumienie Gospodarcze Śląsk Online. Organizowaliśmy takie spotkanie i te informacje zwrotne przedsiębiorcy otrzymywali. No mali ci, którzy zostali zmuszeni do zamknięcia, tak jak mój biznes, sala zabaw dla dzieci, czy fryzjerzy, czy gabinety kosmetyczne, no wiele, wiele małych firm, no nie może się z tym godzić ze względu na to, że w wielu tych przypadkach standardy utrzymania lokali, standardy obsługi klienta są tak wysoce, z ograniczeniami sanepidowskimi, że na co dzień one są bezpieczne, więc w dobie koronawirusa kobiety, które nie mogą przyjść zrobić sobie w gabinecie kosmetycznym paznokci, gdzie i tak panie obsługiwały w maseczkach, no wydaje się to irracjonalne. I te takie wprowadzane ogólne zasady, zasady dla wszystkich jednakowe, no troszkę mijają się z celem. I stąd informacje, stąd rozmowy z przedsiębiorcami, stąd informacje od przedsiębiorców, kiedy to się skończy, jakie są możliwości, jakie trzeba spełnić warunki. No, cały czas jesteśmy w oczekiwaniu.
I re-
Prowadzimy wiele webinarów, tak?
I realnie ta tarcza im pomaga przetrwać ten kryzys, czy mimo to dochodzą do Was sygnały, że mimo tej tarczy i tak coraz więcej przedsiębiorców musi zwinąć ten swój interes i swoją działalność?
No w tej chwili to wyhamowało. W pierwszym okresie, kiedy była pierwsza tarcza, było bardzo du- dużo um, problemów, ponieważ z, nastąpił ogólny strach. Nie, wie, nie wiedzieliśmy, co robić i z tego, co kojarzę, na trzydziestego marca publikacje w GUS-ie ogólnopolskie mówiły o tym, że ponad dziesięć tysięcy firm w, jed, w jednym dniu się zlikwidowało, i czy też zawiesiło, czy zlikwidowało działalność gospodarczą. W tej chwili wiemy więcej. Ta tarcza została e, zmieniona i ona mm, teraz była konsultowana szerzej, szerzej z organizacjami e, zrzeszającymi pracodawców. I to powinno być od razu zrobione, bo to było robione. Mamy kontakt bezpośrednio z rzecznikiem małych i średnich przedsiębiorstw i tam ten rzecznik rozmawia z ponad dwustoma organizacjami pracodawców. My od razu dawaliśmy te sygnały. Jeżeli to bezpieczeństwo byłoby zachowane przy pierwszej tarczy, spodziewam się, byłoby dużo mniej zamykania firm i dużo mniej zwolnień. No w tej chwili no mamy to, co mamy. My, szczególnie Polacy, jesteśmy dosyć przedsiębiorcy, operatywni, a wśród tych Polaków jeszcze są sami przedsiębiorcy, którzy mają wieloletnie doświadczenia i w tej chwili wielu radzi sobie bardzo dobrze, uznaje tę sytuację jako nową rzeczywistość i w tej nowej rzeczywistości się odnajduje.
A w jaki sposób się odnajdują właśnie na przykład te branże, które na ten czas musiały zupełnie zaprzestać swojej działalności, tak jak turystyka, tak jak salony kosmetyczne, fryzjerskie, o których tu rozmawiamy, czy oni mają jakiś sposób na to, żeby przeczekać, przetrwać, a może da się w jakiś inny sposób prowadzić tę działalność?
Czyli tak, sama turystyka jest najtrudniejsza, szczególnie hotelarstwo. Wiem, że część hoteli podpisało porozumienia, umowy i zabezpieczają swoje pomieszczenia noclegowe dla, dla personelu medycznego czy na okres kwarantanny. Samorządy bardzo szybko zaczęły reagować. Co prawda okazało się, że to wojewoda czy marszałek może o tym zadecydować.
Więc ta turystyka jest najtrudniejsza. Jeżeli chodzi o za-, zakłady kosmetyczne, fryzjerskie, no to przeszli na informacje online, na sprzedaż voucherów, na wysyłanie kosmetyków do włosów, czy na wysyłanie kosmetyków do twarzy z instrukcjami, z informacjami online. Firmy starają się promować vouchery, czyli zakupy takie na przyszłość. Są firmy, które no, dzięki temu mogły przetrwać, no bo niestety te zakłady zamknięte mają najtrudniej, ponieważ nie mogą nic zrobić. I przypuśćmy, jest zakład kosmetyczny czy fryzjerski, który ma pięć sześć osób. Te, ci pracownicy właściwie w tej chwili nie mają możliwości ani pracy zdalnej, ani jakiejkolwiek pracy. W związku z tym nie pracują, a wynagrodzenie powinni otrzymywać i otrzymują. I to jest ten, ta najtrudniejsza branża. Są branże, które częściowo działają, jak restauracje, i te branże cały czas dowożą towary. No i pomagamy też niektórym branżom, które, których wcześniej nie było w internecie. Tuż przed świętami czwartego kwietnia uruchomiliśmy akcję Kupuj Lokalnie. Ja akurat koordynuję akcję Kupuj Lokalnie Wodzisław Śląski i przez trzy tygodnie tej akcji mamy prawie cztery i pół tysiąca uczestników. Ale to też spowodowało, spowodowało, że niektóre firmy z tych takich branż, które na co dzień handlowały wyłącznie lokalnie, czyli, czyli powiedzmy warzywa, jakieś produkty, przetwory, którymi handlowano na targach, a nie, nie organizowano sprzedaży internetowej, to troszkę tak się ożywiły. Mamy informację, że gdyby nie ta akcja, to właściwie nie, nie wiedzieliby, co robić ze sobą, no bo trudno sprzedawać sadzonki kwiatów czy warzywa mm, stacjonarnie, ponieważ to te targowiska były zamknięte jeszcze do niedawna. Więc te akcje, uważam, są bardzo dobre i się rozszerzają i coraz więcej osób chce z nami współpracować, chce dołączać do grup, dołączać do grup Kupuj Lokalnie, ale to też jest prośba do mieszkańców miast, aby no, mimo kupowania na internecie robili to najpierw w swojej okolicy u swojego sąsiada. Musimy pamiętać, że jeżeli kupujemy u siebie w swoim mieście czy też w sąsiednich miastach, no to dzięki temu możemy utrzymać stanowiska pracy, czyli nas, nasza rodzina, nasi sąsiedzi mogą w tych firmach pracować. To takie wspólne działania zmierzają do tego, żebyśmy wspólnie przetrwali i powiem szczerze, że to działa. Jesteśmy też mile zaskoczeni tym, że jest wiele firm, których wcześniej nie wiedzieliśmy, że istnieją na terenie miasta, czy też powiatu, czy też subregionu zachodniego. Teraz jest tego coraz więcej i coraz więcej dajemy też możliwości bezpłatnej reklamy, czy bezpłatnej informacji o tych firmach. Tak jak o, na portalu Kupuj Lokalnie, ale także miasta. Ja mogę przyda-, podać przykład miasta Wodzisław, ale wiem, że o, okoliczne miasta też to robią, umieszczają na swoich stronach internetowych informacje chociażby o restauracjach, które które prowadzą sprzedaż na zewnątrz.
Dowożą to na przykład jedzenie, tak?
Tak, które dowożą.
Mhm.
Dokładnie. Sklepy, które dowożą też przecież nie było przed koronawirusem, czy też w ograniczonym stopniu sklepy organizowały dostawy. Teraz są sklepy, które dostawy organizują do mieszkańców i sądzę, że to jest też taki plus, który po koronawirusie zostanie.
No i pytanie, co jeszcze zostanie po koronawirusie? Czy my będziemy się bali wychodzić do tych większych sklepów, do lokali gastronomicznych? Czy tu przedsiębiorcy też się jakoś przygotowują na to, że to nie od razu klient ruszy do nich, tak jak to było przed pandemią?
Spodziewam się, że do niektórych lokali, tak jak restauracji, bo takie są sygnały gdzieś na Facebooku w komentarzach, wiele osób nie może się doczekać, kiedy ruszy. Zapewne będzie tak, że przedsiębiorcy zwiększą stopień ochrony osobistej pracowników, czyli spodziewam się, że może być tak, że niektórzy pracownicy będą obsługiwali w maskach, na przykład w restauracjach, chociaż przez pewien czas, więc ten strach jest na pewno, tyle że powinniśmy te lęki przełamywać, bo ten problem koronawirusa to jest raz, ale jeżeli nie ruszy gospodarka jak najszybciej, to będziemy mieli zdecydowanie większe problemy związane z kilkunastoprocentowym lub nawet kilkudziesięcioprocentowym bezrobociem. To będzie powodowało to, że no niestety będzie mniej pieniędzy na rynku i będziemy mieli mniej możliwości się rozwijać. Wprowadziliśmy jeszcze też, dodam, bo te, te akcje, te wsparcie dla przedsiębiorców, które pozostanie, bo akcja Kupuj Lokalnie na pewno pozostanie, ale też uruchomiliśmy platformę Plusy dla Biznesu, to jest platforma, która działa dla firm w całym subregionie zachodnim, tam rejestracja jest bezpłatna i te firmy będą miały dostęp do, do klientów i do reklam i będą mogły docierać do pewnej grupy klientów. Również i mieszkańcy mogą się tam rejestrować po to, żeby otrzymywać bieżące informacje. I to na pewno pozostanie. Na pewno pozostanie zwiększona higiena, na pewno zostaną zwiększone środki bezpieczeństwa, bo tak jak rozmawiam, no dla mnie przykład taki absurdalny są na przykład gabinety kosmetyczne, w których robi się ma, ma, manikir, tak? Jeżeli wystarczyłoby zrobić szybę z pleksy, kobieta czy mężczyzna, bo też mężczyźni chodzą, wkłada, wkłada dłonie do e, otworu z pleksy, z drugiej strony jest pracownik czy gabinet, który to obsługuje. Ja wiem, że teraz panie kosmetyczki tak pracowały w maseczkach, więc tam jest bardzo wysoko, wysokie standardy takie jakości obsługi klienta i bezpieczeństwa. I tu to było, uważam, dosyć pochopne, szczególnie powiem tak, jak się poruszamy po mieście i widzimy kobiety bez odrostów, to znaczy, że podziemie funkcjonuje. <laughs> dlatego, dlatego bez sensu jest dawać tak drastyczne nakazy.
No jeśli to podziemie faktycznie funkcjonuje, to można się spodziewać, że gdzieś tutaj się posypią jakieś mandaty czy kary. Czy do was też takie sygnały dochodzą, że ktoś gdzieś został przyłapany na takim nielegalnym interesie?
Nie, nie mamy takich sygnałów. No mamy sygnały gdzieś z Polski, mówią to o tym, że jakieś siłownie, siłownie się zakrywały, zakrywały szyby, żeby nie było widać i takie sytuacje znamy z internetu. Tutaj nic takiego nie ma miejsca, to ja tro, trochę podaję przykład taki mm, humorystyczny, ale faktem jest, że rząd polski wprowadził niektóre zakazy od tak ad hoc, chociażby ten, ten, te przemieszczanie się przy gra-, przez granicę i utrata właściwie miejsc pracy pracowników transgranicznych, bo to w obie strony pracownicy, jest przepływ pracowników. Wystarczyło przecież dać informację, że trzeba mieć zaświadczenie od czeskiego, z naszej strony czeskiego pracodawcy i można tę granicę przekraczać wtedy z powrotem. Rozumiem, że się przemieszczamy i możemy przenosić koronawirusa, ale skoro jesteśmy Europejczykami, skoro jesteśmy w Unii Europejskiej, to teraz okazało się, że nie jesteśmy Europejczykami, bo nie jesteśmy traktowani tak samo wszyscy, czyli nie możemy się przemieszczać, ponieważ jesteśmy Polakami, jesteśmy Czechami, jesteśmy Niemcami. Nie jesteśmy Europejczykami. Tu jest według mnie dosyć duży minus, czy też dosz-, taka, taka, infor-, taka informacja od Unii, dla mnie jednoznaczna, że to troszkę nie działa tak, jak powinno, bo przestaliśmy być Europejczykami, zamknięto nam granice i nie możemy się przemieszczać chociażby tylko parę kilometrów z jednej i z drugiej strony.
Ten problem branż, które musiały zamknąć swoją działalność, to już omówiliśmy, a proszę powiedzieć, czy któreś branże w ogóle nie muszą się martwić kryzysem? Czy są takie może jakieś rejony gospodarki, w które warto teraz iść, jeśli ktoś myśli o zmianie profilu swojej firmy, to może powinien się zastanowić właśnie nad, nad tą kolejną, konkretną branżą. Czy, czy pan jest w stanie tutaj coś prognozować?
To mogę wskazać takie informacje chwilowe. No te, jak ktoś zmieni totalnie branżę i zacznie produkować płyny do dezynfekcji w tej chwili, czy rękawiczki, czy maseczki, no to już jest za późno. No to takie przekształcenia już miały miejsce i dosyć szybko firmy zaczęły działać, a szyć chociażby maseczki i sprzedawać. Jeżeli chodzi o przyszłość, no to przyszłość przechodzi do internetu, dlatego i, i to nie, to nie jest, to nie jest równoznaczne z tym, że nie możemy być lokalnymi patriotami, bo możemy dla, na internecie kupować i pracować, ale dalej u sąsiadów.
Wiele firm przeszło do zdalnej pracy. Wcześniej, bo mam takie sygnały, wcześniej okazało się, nie, nie było możliwości, przez lata nie mogliśmy pracować zdalnie, teraz takie możliwości istnieją i sami właściciele się przekonują, że warto. To na przykład firmy, które mają handlowców w całej Polsce i musieli się spotykać, w tej chwili ściągnęli programy do pracy zdalnej i robią konferencje zdalne, więc to też ułatwia sprawę. No, na, na pewno to nie tylko przy koronawirusie, to generalnie w biznesie powinno się dywersyfikować swoje działania i mieć tak zwane dwie nogi co najmniej. Więc tutaj można by się zastanawiać, jeżeli taka sytuacja wyniknie w przyszłości, no to jaka ta druga noga, czym się powinniśmy zajmować, czy to jakaś sprzedaż internetowa, czy w swojej branży, którą mamy, nie można zmienić tego na internet. Ja podam przykład, bo ktoś może się zastanawiać, no mam taką firmę, która nie może sprzedawać przez internet, ale jeżeli mamy przykład do analizy firmy, która czyści wykładziny, mówię, no to można sprzedaż internetową. No jak sprzedaż internetową, jak czyszczę wykładziny? No tak, ale w tym czasie te firmy mogły pokazać, jak się czyści wykładziny, mogły powiedzieć, jakie są środki, co to powoduje, jak się niszczy składniki, te, które są w wykładzinach, i robiła filmiki. To jest forma reklamy na przyszłość. Ale proszę zauważyć, w tej chwili wiele firm jest nieczynnych, czyli można wykorzystać te firmy czyszczące wykładziny czy, wyk- czy, czy, czy komplety wypoczynkowe do tego, aby w tej chwili ich wykorzystać, ponieważ ja u siebie mam salę zabaw i najczęściej czekam dwa dni, kiedy będzie przerwa, żeby można wyczyścić wykładziny, a teraz mam już nieczynne czterdzieści kilka dni, więc swobodnie ta wykładzina może wyschnąć. Więc trzeba poszukać sposobu na to, aby zaistnieć w tej trudnej sytuacji i w tej nowej rzeczywistości, bo to już jakby nie wrócimy do tego, co było, już będzie nowa rzeczywistość. Więc proponuję jak najbardziej wykorzystywać do swojej działalności internet.
I na tym zakończmy dzisiejszą naszą rozmowę. Bardzo panu dziękuję za rozmowę i za spotkanie online w tej wirtualnej rzeczywistości. Dziękujemy również Państwu za uwagę. Pozdrawiamy serdecznie naszych widzów. Zapraszamy do oglądania kolejnych programów. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.